Takie pytanie do Barbary Stanisławczyk, która no, ma taką zdolność też dostrzeżenia pewnych tendencji cywilizacyjnych. Czy to nie jest tak, że ktoś chce wykorzystać to zagrożenie realne bądź wyolbrzymione do jakichś zmian? Widzimy, no, że lewica jakby próbuje już tak powiedzieć, zobaczcie, tak można żyć bez transportu, bez rozwoju gospodarczego, czy z ograniczonym. No, przebudujmy ten świat przy okazji, niech każdy ma jedno dziecko, po co więcej, klimat i tak dalej.
Z tej perspektywy wiedzy i doświadczeń, które mamy w związku z tak zwaną pandemią, ja mówię zawsze tak zwaną, dlatego że definicja pandemii to jest tak naprawdę definicja matematyczna, którą określają statystycy. Statystycy mówią, że nie ma pandemii, że są jakieś zachorowania. Sprawa tego wirusa jest do końca też nierozpoznana, niezdefiniowana. Czym on jest, czy spowodowany ręką człowieka, czy przynajmniej udział w tym człowiek miał, na ile rzeczywiście te ogniska powodują śmiertelność. Nie mamy też informacji, jak wygląda śmiertelność spowodowana innymi chorobami, jak wyglądała śmiertelność w perspektywie ostatnich lat i tak dalej. Krótko mówiąc, nie wiemy na temat tak zwanej pandemii nic. Pojawiają się teraz coraz mniej, ale te zastraszające obrazy ciągle z tym samym zdjęciem, tak jakby na całym świecie, na przykład we Włoszech ciężarówki, które okazuje się były ciężarówkami zupełnie z innego czasu, wywoziły muzułmanów, którzy byli, którzy się utopili w wędrówce do Europy.
Czyli którym?
Nie miało to nic wspólnego z pandemią. To jest tak wielkie nadużycie informacyjne. Jeśli się okaże, że takich nadużyć jest więcej, to znaczy, że dokonuje się, i teraz biorąc pod uwagę wszystkie konsekwencje, które wywołuje pandemia na całym świecie, mogę powiedzieć, że jest to rodzaj nowej, przepraszam za mocne słowo, ale chyba uzasadnione ono jest, a pewnie się tak okaże. Choć nie chcę być złą Kasandrą, że jest to nowy rodzaj rewolucji. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że zmiany ekonomiczne są straszliwe. Jeszcze większe zmiany dotyczące wolności człowieka. Jak teraz zdefiniujemy wolność człowieka? Całe RODO i te różne nieistotne administracyjne i ustawowe ustalenia nie mają żadnej racji bytu. Nie rozumiem, dlaczego muszę rubryczki wypełniać jakieś RODO, kiedy już pomijając, że dane są w internecie wszędzie, no to teraz, nie mówię w Polsce, ale na przykład w Australii, konkretnym przykładem się posłużę, kiedy ktoś chce iść do kościoła, musi się wpisać na listę.
W Anglii też tak jest, trzeba się zgłosić, zdaje.
Kiedy ktoś chce iść do restauracji, musi się wpisać na listę. Przepraszam bardzo, życie osobiste człowieka, który nie chce być osobą rozpoznaną publicznie z intymnymi szczegółami, Tak to wygląda, że tak już jest. Czyli odebrano nam tak naprawdę prawie wszystkie prawa. Nie widzę wycofywania się.
No tak, ale można powiedzieć, na wojnie jest wojna, nie wiem, jest Wielka Brytania toczyła, nie, ale Wielka Brytania toczyła wojnę w latach 40.
Ale jaka wojna?
No też znaczące ograniczenia i cenzurę wprowadzono, i reglamentację, i zmobilizowano miliony ludzi.
No dobrze, czyli definiujemy, że teraz mamy stan wojny?
No, stan nadzwyczajny, stan sytuacji.
No nie mamy stanu nadzwyczajnego, nie został ogłoszony właśnie. Nie został ogłoszony, jednocześnie ten stan nadzwyczajny jest wprowadzany. Jest tak dużo, proszę Państwa, my wszyscy nie jesteśmy zwolnieni z logicznego myślenia. Naprawdę, ja jestem po ścisłym umysłem po Politechnice, mam też humanistyczne wykształcenie, ale nikogo łącznie ze mną nie zwalnia z logicznego myślenia. Jeżeli śledzimy rzeczywistość, to luk logicznych jest bardzo dużo. I nie upieram się przy swojej diagnozie rzeczywistości. Bardzo bym chciała się mylić i bardzo poproszę ekspertów, żeby mnie z tej mojej mylnej diagnozy wyprowadzili ku dobru wspólnemu. Na razie nikt tego nie zrobił.
Czy ta reakcja na pandemię świata, bo tutaj o świat właściwie pytamy, była stosowna, adekwatna czy przesadzona?
Myślę, że wszyscy nie wiedzieliśmy, jak się zachować, tak? Wszyscy, to była ta nerwowość, była ta panika, to co pani Barbara opowiada o tych zdjęciach, które teraz okazuje się często manipulacjami, czyli została użyta jakby taka presja pewnego stresu, żeby siedzieć w domu, uważać i tak dalej. No, sprawiła, że wszyscy gdzieś tam się zamknęliśmy, siedzieliśmy w domach i czekaliśmy, co będzie. Myślę, że to, że jednak w Polsce nie odczuwamy, to, że jest taka potrzeba przyjeżdżania, tych zakażeń nie jest stosunkowo chyba dużo. Ciągle rozmawiamy, czy ktoś z naszych znajomych zmarł, czy nie, czy zachorował. I to są jednostkowe przypadki, gdy jest.
Tak, gdyby nie media społecznościowe, to byśmy mieli właściwie zerowy kontakt.
Tak, więc
No, czasem kogoś znamy ze sfery publicznej i wiemy, że on przeżywa zakażenie. Pytanie do Macieja Pawlickiego. Czy polski rząd się mógł zachować inaczej? Bo ty jesteś osobą, która od samego początku mówi, że to jest zły kurs. Ale czy polski rząd się mógł inaczej zachować? Czy nie zostałby zmieciony politycznie?
Jeśli można, ja już wielokrotnie mówiłem, że tamten okres jest zamknięty, że rząd się dobrze zachował, że rząd się wówczas dobrze zachował.
Nie miał wyjścia.
Tu się zgadzam z Piotrem, tylko nie mówmy już o tamtym czasie. Jesteśmy w zupełnie innym czasie, jesteśmy pół roku później, wiemy o wiele więcej, wiemy, że tamta przewidziana przez instytuty Hopkinsa i inne śmiertelność okazała się kilkudziesięciokrotnie mniejsza, a w tej chwili widzimy, przepraszam, ale tak powiem, ale kolejną mega manipulację przez media, bo to wszystko, co się krzyczy w ostatnich godzinach o radykalnym wzroście zachorowań, czy mówi się zachorowania, chodzi o zbadane zakażenia, które nie są zachorowaniami. Natomiast spójrzmy na śmiertelność. Spójrzmy na Niemcy, Hiszpanię, Włochy, Francję, na wykresy śmiertelności. One spadły i są bardzo płaskie.
No ale w niektórych krajach bardzo skoczyły.
W niektórych krajach, ale ja mówię, to znaczy bardzo skoczyły. Bardzo skoczyły na Chorwacji, gdzie jest 7 zgonów dziennie. I to jest, wygląda na wykresie, że skoczyło. Spójrzmy, w Polsce w zeszłym roku, w Polsce w zeszłym Wczoraj zmarło 1200 osób, 50 czy 70 na zapalenie płuc. A my mówimy o 20, które zmarły, każda śmierć jest trudna, ale przeciętna tych, którzy zmarli wczoraj, to jest 75 czy 78 lat. To nie jest tak, że ja lekceważę. Ja tylko mówię o tym, że nadal dajemy się wpędzić w napędzanie histerii. My chwaląc reakcję wtedy,
Tylko że rząd, że Maćku, polski rząd już nie... Słyszałem wczoraj wypowiedź rzecznika ministerstwa, który mówi, my nie walczymy z jakby obecnością tego wirusa. Wiemy, że tego nie wygramy.
i bardzo dobrze, ponieważ te dane, oczywiście, że nie wygramy z ilością zakażeń, ponieważ ilość zakażeń jest prawdopodobnie wielokrotnie większa niż zbadana. A co to oznacza? To oznacza, że śmiertelność jest jeszcze wielokrotnie mniejsza. Jest naprawdę bardzo mała śmiertelność.
Ale czy sama idea walki z tym, żebyśmy mieli to dystansowanie społeczne, żeby nosić maseczki?
Znaczy, jeżeli ktoś jest chory, to jest dokładnie tak, jak jest w polskim prawie.
Ale to nie chodzi, że on jest chory. Chodzi o to, że jeżeli
Ja nie wiem, czy on nie jest chory.
Nie.
dzieci w szkole nie będą stosowały, to one przyniosą chorej babci.
Dzieci, zakażalność dzieci jest na poziomie 0,000.
O to chodzi.
Maciek, ale jeżeli ja wchodzę, stykam się z ludźmi, którzy demonstracyjnie mówią, że nie chcą maseczek, to
Dzieci nie przenoszą. Nie. No to ja jestem taki człowiek.
No to ja też mam na festiwalu.
no dobrze, ale to jeżeli ja jestem starszą osobą
Wielu przyjaciół mówi w parku, ja nie będę zakładał. To dla mnie kłopot, to robisz problem.
Nie, jeżeli jestem w windzie,
i jadę autobusem, a ty nie nosisz maseczki, no to ja
Nie naraz, panowie.
bo wiesz,
mogę sobie powiedzieć, choćby nawet on nie wierzył, to niech
ale
Ale proszę Państwa,
założy, żebym ja się czuł bezpiecznie.
poczekajcie, ja postępuję tylko jedno.
Jest emocji.
Ja postępuję zgodnie z polskim prawem. Polskie prawo wedle ustawy o chorobach zakaźnych pozwala w tak zwanych środkach prewencyjnych czy profilaktycznych, pozwala stosować je wobec osób chorych i podejrzanych o zachorowanie. To jest polskie prawo. Ono się nie zmieniło. W związku z czym nakaz...
Dobrze, ale oprócz prawa są zasady współżycia jakieś.
No nie, ale w zasadach współżycia nie można odbierać ludziom możliwości oddychania i nie można narzucać im możliwości, nie można narzucać im groźby uduszenia się.
Znaczy ludzie przeżywają, to rzeczywiście jest pewna różnica, bo są osoby, dla których maseczka jest bardzo dotkliwa, tak?
Osoby chore na astmę.
ja muszę jeszcze coś dodać.
Astmatyczne, różne problemy.
Jest czymś skrajnie nieprzyjemnym.
Ja muszę jeszcze coś dodać.
Tak.
Ponieważ my, zwróćcie uwagę Państwo, że my w ogóle nie mówimy o skutkach ubocznych dla inaczej chorych, że się tak wyrażę, inaczej chorych, czyli chorych na zawały, na onkologiczne choroby.
Oni nie są leczeni. Nie są leczeni.
Oni są zaniedbywani, oni się boją, nie są leczeni.
Nie są leczeni w ogóle. Przerwane operacje, przerwane kuracje, straszne skutki na przykład wykrywalności nowotworu.
Dokładnie.
Straszne.
Straszne, tak.
Potworne, ponieważ ludzie nie przychodzą albo nie mogą przyjść, bo są zamknięte przychodnie, nie mają przełożone badania.
I jakie są statystyki, które właśnie pokazują to zjawisko?
Nie ma tych statystyk.
Znaczy jaki będzie koszt na przykład
Jak pogorszyło,
Będzie
dla
jaki już jest?
potworny.
długości życia spadku PKB o te
Jaka śmiertelność ludzi na...
Dokładnie,
paręnaście procent, tak?
Tak.
No to jest...
dokładnie, dokładnie. A skutki społeczne, przepraszam, jesteśmy na Festiwalu o Wolności. Skutki społeczne są przerażające dla mnie. To znaczy to, że w tej chwili jesteśmy w społeczeństwie podzielonym, które patrzy na siebie zza tych okularów wilkiem, które no, zostało, powiedziałbym, wpuszczone w sytuację fałszywą, ponieważ
Pytanie, czy na przykład spowoduje, że młode pokolenie wyrośnie, nie wiem, na takie bardziej dzielne,
Nie.
czy na donosicieli wyrośnie,
<laughs> Nie.
czy na jakieś zupełnie już zamknięte w
donoszących, że ten pan nie ma maseczki.
To jest wystraszone społeczeństwo.
sobie.
Oni autentycznie wielu z nich uwierzyło w zagrożenie. Nie mają głębokiego rozeznania w rzeczywistości.
Nie czytają statystyk, ponieważ samo przeczytanie statystyk, że śmiertelność jest po prostu na grani, mieści się w błędzie statystycznym, samo to przeczytanie już uspokaja,
Kompletnie nie... Tak.
No tak, ale jeżeli rozmawiamy z osobami, które są w grupach ryzyka, no to już nie jest tak no tak, ale nasze zachowanie ma wpływ na ich sytuację.
więc nie napędzajmy. A tak, grupy ryzyka. Ale poczytajmy, jak się przenosi wirus.
To jest ta klucz.
Przecież zakładamy przyłbicę. Przecież to jest aerozol, to odbije się od przyłbicy i za chwilę zarazi.
Tak, oczywiście.
Są te wykresy, no że to jednak...
To są absurdalne maseczki, żeby były skuteczne, trzeba zmieniać co 20 minut, co pół godziny.
Tak jest.
Jeżeli się nosi długo.
No nie, jednak ograniczają to szprejowanie.
Nie, są składnikiem wirusa się stają.
Nie, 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 nie.
Jeżeli się je nosi bez przerwy.
Tak jest.
Jeżeli chcemy nosić, powinno się je zmieniać 8 razy dziennie.
Dobrze, już tutaj nie idźmy, bo...